A znowu wychodzę z Puńska i następna wieś to Trakiszki. A tutaj jest wieś Ośkinie. Po litewsku Ośkiniai. A tutaj właśnie jest stacja kolejowa Trakiszki. A właśnie tutaj ta stacja w Trakiszkach to ostatnia stacja już w Polsce. I następna stacja musi być no właśnie na Litwie. No tak wygląda drewniany budynek. Tutaj nikt chyba nie pracuje. Nie wiem, czy kiedyś tutaj bywa otwarte, ale tak bardzo historyczne. Może tam jest teraźniejszy budynek? Może. Chyba z Gdańska jeździ pociąg? Nie wiem, ale nigdy nie słyszałem, że jeździ pociąg z Gdańska na Litwę. Ale to może być chyba towarowy. A właśnie tam chodzi bocian. No trochę daleko, ale jest.